Panie i panowie, o oficjalne otwarcie festiwalu poproszę organizatora, przedstawiciela firmy W A C, generalnego dystrybutora Laboratoire Ducastel, panią prezes Aleksandrę Piasecką.
Witam, witam serdecznie. Moi drodzy, cieszę się, że tak od samego rana licznie zawitaliście do nas do Spodka. Będzie się, tak jak Krzysztof zapowiadał, będzie się dużo działo. Bawcie się z nami przez cały dzień. Myślę, że będziecie mieć pełne głowy pomysłów do waszej pracy i inspiracji. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, dziękuję pani prezes. To co, startujemy, nie?
Proszę Państwa, z nami główny organizator Śląskich Targów Fryzjerskich, pani Ewa Korepta. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Niesamowita impreza, gratulujemy serdecznie. E, proszę powiedzieć, jak długo przygotowujecie Państwo festiwal?
Festiwal to jest taka impreza, którą przygotowujemy z ogromną pasją, przede wszystkim sercem i całym swoim zaangażowaniem. Zaczynamy pracę już w styczniu, a właściwie to przy zakończeniu edycji poprzedniej już myślimy, co zrobić, żeby kolejna edycja była ciekawsza, bardziej atrakcyjna dla wszystkich zwiedzających, dla wystawców. Także na pewno okrągły rok ciężkiej, wytężonej pracy, ale z ogromną przyjemnością.
Spotkaliśmy tu ludzi z całej Polski, fryzjerów z różnych regionów. E, proszę nam powiedzieć, jak Państwo to robicie, że przyjeżdża tu cała śmietanka fryzjerska właśnie na Śląsk.
Przede wszystkim bardzo staramy się o to, aby impreza była ciekawa, żeby tutaj można było zobaczyć wszystko to, co jest warte do zobaczenia, żeby były najnowsze trendy, najnowsze produkty. No i ciekawy program artystyczny. Udaje nam się to od wielu lat, w tym roku dziesiąty jubileusz Śląskiego Festiwalu Fryzjersko-Kosmetycznego. No i oczywiście dbamy o to, aby rozszerzać swój zakres o konkursy, o prezentacje, o seminaria, o szkolenia dla nauczycieli, dla uczniów, tak żeby każdy znalazł tutaj coś ciekawego. Impreza rzeczywiście znana jest już w branży, a to właśnie za sprawą tego, że staramy się to robić z jak największym zaangażowaniem i z myślą o tym, kto ma tutaj przyjść i co ma z tego skorzystać.
Jesteście Państwo zadowoleni w tym roku z frekwencji?
Jesteśmy bardzo zadowoleni, aczkolwiek oczywiście nie znamy jeszcze wyników, ile tutaj mamy ludzi w tej chwili, ale wystarczy popatrzeć, myślę, dookoła i widać, że, że spodek jest pełny, gorący i, i tutaj atmosfera naprawdę jest no, niepowtarzalna.
Powiedziała Pani, że szykujecie już następną imprezę przyszłoroczną. Proszę powiedzieć, e, czy już macie Państwo jakieś pomysły na gwiazdy, które się pojawią?
Oczywiście, że tak. Myślimy o tym z wyprzedzeniem nawet już kilkuletnim, ale w tej chwili nie mogę tego absolutnie zdradzić, to będzie niespodzianka.
Zapraszamy serdecznie na, w przyszłym roku na festiwal e, na Śląsku.
Wierzymy, że spotkamy się za rok w takim samym, a może liczniejszym gronie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.